Na wagę zważyliśmy. No i wyszło, gdzieś naprawdę ładnie wyszło. No, dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj ładujemy kontener. Trochę złomu jest w przyczepie, tutaj w silosie. Tutaj ten z rana brat już wyciągnął tutaj tą płytę od tego starego paszowozu. Ale tutaj będziemy chcieli wysypać beko. Także na razie spróbuję to jakoś złapać. O, jest chyba moja. No, tego nie wyrzucamy, bo to jest fajna, gruba y, płyta dwucentymetrowa. Także jeszcze nie wiadomo, co można z tego zrobić. Na razie niech idzie tu. Później wróci tam do silosu. Tylko ten, no tam będziemy chcieli tutaj o, wysypać beko, żeby było można łatwiej załadować. Kontener duży, także na pewno się zmieści. Dobra, teraz tu wyczyszczę i ten, i będzie można wysypać beko. No, wstępnie plac wyczyszczony. Yy, czekamy jeszcze na brata, bo z wysypaniem beko, bo on ma ciągnik. Tam u siebie też trochę złomu miał, także yy, pojedzie najpierw yy, do siebie. No pojechał w sumie najpierw do siebie po złom. A my tutaj z tego silosu najpierw załadujemy i będziemy ładować do kontenera, także działamy. I tak jest wszystko do wyrzucenia, także... A, czekaj. Źle się wbiłem. Wbijemy się taki. A w sumie czekaj, tą płytę chciałem zostawić. Zrobimy tak. Ten, tą niebieską płytę chcę zostawić, bo to naprzód do rozrzutnika ma iść. No i pierwsza łyżka idzie do kontenera.
Poszło. Ciekawe ile, ile, jaką wagę będziemy mieli. O, akurat brat też przyjechał. Już wsypał, także. No, teraz będziemy działać. No, silos już czysty. Teraz czas na beko. Wysypiemy i ładujemy. Raczej się zmieści, także jest dobrze.
No i dobra, mamy już dojenie. Po przerwie przyjechała ciężarówka odebrać kontener. Pojechałem od razu za kontenerem na wagę, zważyliśmy. No i wyszło dziesięć i pół tony, także naprawdę ładnie wyszło. sto kilo ten zabrudzenia mi policzyli i trzysta kilo to blachy. Tam chyba jakaś inna cena jest, nawet nie, nie, nawet nie wiem, ale ten ogólnie trzynaście i pół tysiąca, no takie niecałe trzynaście tysięcy czterysta z czymś było, już teraz nawet nie pamiętam, ale naprawdę nie spodziewałem się takiego wyniku, szczerze mówiąc. Naprawdę fajnie wyszło. I co, no firmę jak najbardziej mogę polecić, G K Stal. No już drugi raz teraz u mnie zabierali. Dobra cena, naprawdę, naprawdę fajnie, fajnie to wychodzi. Przyjeżdżają, postawiają i ten, i, i ładujemy i jedziemy na wagę. Od razu w gotówce wypłacają, także mi się wydaje, że jest, że jest w miarę fajnie. No, co do warsztatu, dzisiaj nic nie zrobiliśmy, ale co najważniejsze, mamy teraz Gotówkę, żeby trochę zainwestować tutaj. Ten, w poniedziałek dajemy tutaj kolejny, kolejny dwuteownik. Może, może już przyjdą te profile, mam nadzieję, że w poniedziałek będą. Także już byśmy te profile mogli też yy, wspawywać. No i w poniedziałek pojadę po materiał już tutaj na tą ścianę. Drzwi się kupi i ten, i, i będę dzwonił do znajomego, który będzie mi tutaj to robił, tą ścianę. A no klej jeszcze też trzeba będzie kupić i będzie już można zrobić ścianę. Kupuję takie same pustaki jak tutaj, na szerokość dwadzieścia cztery. Nie będę nic kombinował, taka, taka sama ściana będzie wszędzie. Od zewnątrz się otynkuje. Tutaj mam zamiar tylko wyczyścić ścianę i pomalować, żeby już się nie pchać w koszty dodatkowe. No i można powiedzieć, że za złom prawie mamy nowy beton tutaj na tym warsztacie. Także jest, jest ok. No. I tym pozytywnym akcentem kończymy dzisiaj. Ja idę tutaj już na dojenie, także trzymajcie się i do następnego. Cześć.